Codziennie rano budzę cię uśmiechem i szepczę słowa, co dodają skrzydeł. Niech nasze serce zawsze będzie echem marzeń, co w chmurach buduje swój tytuł. Pośród chwili codziennych szarej mgły zapraszam cię na małą kawę w parku, bo w prostych gestach miłości sens tkwi, zaskakuje cię bez końca w każdym marku. Pośród chwili codziennych szarej mgły zapraszam cię na małą kawę w parku, bo w prostych gestach miłości sens tkwi, zaskakuje cię bez końca w każdym marku. Zawsze warto zaskakiwać serce twe, by więź kwitła jak najpiękniejszy kwiat. W każdym dniu szukać nowej radości glen, by miłość naszą silniejszą latami skrzat. Pamiętasz film pod gwiazdami w tamtą noc, kiedy cichą muzyką mówiłem o nas? Każdy moment to dla mnie ludzi moc, by zaskoczyć cię bez końca trwała ona. Niech przywiązanie nasze rośnie w siłę, w małych gestach miłości znaki, bo razem tworzymy jedną rzekę, pełną chwil, zaskoczeń tak bogatych. Zawsze warto zaskakiwać serce twe, by więź kwitła jak najpiękniejszy kwiat. W każdym dniu szukać nowej radości glen, by miłość naszą silniejszą latami skrzat. Niech przywiązanie nasze rośnie w siłę, w małych gestach miłości znaki, bo razem tworzymy jedną rzekę, pełną chwil, zaskoczeń tak bogatych.